Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Ja jestem Natalia. Dzisiaj przychodzę do Was z Vegas siedem siedem siedem, dziesięć losów i szybka kasa. Słuchajcie, szybką kasę kupowałam dzisiaj, mam ją za dwadzieścia osiem złotych. Vegas był kupowany wczoraj za stówkę. Także wkład w dzisiejszy odcinek to jest sto dwadzieścia osiem złotych. Zobaczymy, ile uda się wykreślić. Dzisiaj tak byłam i zostało mi dwadzieścia osiem złotych w gotówce, to mówię, a wezmę szybką kasę. Losiki są oczywiście po kolei, także zobaczymy, jak się tutaj spiszą. Zarówno te z wczoraj, jak i te z dzisiaj, a odcinek prawdopodobnie będzie w poniedziałek albo jutro w niedzielę. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, kiedy to wrzucę. Także trzymajcie kciuki. Ja, żeby też nie przedłużać, biorę się za kreślenie, wykreślanie, jak zwał, tak zwał. Przybliżę, żebyście wszystko dobrze widzieli. I tutaj mamy pierwszą szybką kasę. Tutaj musi nam się utworzyć oczywiście linia i jak się utworzy, to mamy wygraną, jak nie, no to nie. Serducho, koniczynka, pieniążek. Nie ma i tutaj jest, ale niestety widać, no słabo widać. <laughs> Ale pierwszy losik jest puściutki. Ja sobie wezmę ten większy otwór. A tak, kolor wy, wy ten, wybierałam, wybierałam i tak wybrałam, że za jasny. Tutaj mamy korony, nie ma, worek, jest świnia, jest wiśnie. Są, ale wygranej niestety nie ma. Jeszcze mam kupione worki z kasą, ale to na kolejny odcineczek, także zobaczymy. E, diament, kości, korona, pieniążek i podkowa i mamy dychę. Super, super, to akurat fajnie, cieszę się. Kolejny losik. Diament mamy, pieniążek jest, karty. Kolejny pieniążek i serducho, więc niestety pustak. Kolejny ekspres losik. Karty są, podkowa jest, koniczyny nie ma, kości są i moneta jest, ale nie ma wygranej. Szybka kasa. To mamy, diamencik jest, siódemka jest, korony nie widzę i kości są, ale niestety nie ma wygranej. Dalej. Serducho jest, diament nie ma. To mamy, to mamy i to również mamy. Pusto.
Tutaj y, dolar jest, gwiazda jest, kości nie widzę. I to jest, jest. Ojej, tylko jeden wygrany. Trochę smutno. E, korona jest. O, mamy drugą wygraną. Dobra, to już mamy połowę dosłownie. <laughs> Fajnie. Następny losik. Wisienki są. O, i tutaj mamy to i to. A gwiazdy nie było. Także dwa złote wpada. Następny losik. Siódemeczka jest, karty nie ma. Świnia jest, dolar jest, gwiazda jest, ale bez wygranej. Następny. Świni nie widzę, diamentu nie ma, karty są, moneta jest, kości są. Kolejny losik, serduszko. Dalej karty, korona, moneta, diament. Wygranej nie ma. I ostatni maluszek. Yy, moneta, worek jest, dolar jest, siódemka jest, świni nie ma. Dobra, teraz bierzemy się za tego Vegasa. I tutaj musi być e, w jednej linii. O, w jednej linii musi być, muszą być takie same symbole, trzy takie same, żeby była wygrana. No i wiadomo, cytrynki to zwrot, winogronka dwie dyszki i im więcej się trafi, tym szczęśliwsza <laughs> będę. Pierwsza gra nie ma, druga gra nie ma, nie ma. Tutaj są, one też są pod rząd, więc mam nadzieję, że na dziesięć sztuk cokolwiek wpadnie, bo by było trochę smutno. Ale może być też tak, że ktoś w innej kolekturze w tym samym czasie kupował i coś wygrał. Tutaj wygranej żadnej nie znalazłam. Kolejny ekspres losik. Nie ma, nie ma. Tutaj też nie. Nie ma.
Drugi puściutki. Kolejny. Nie ma. No co, że co, że już się nie będziemy lubili. O, dobra. Będziemy się lubili. Mamy trzy cytrynki, czyli dyszka wraca. Będzie na wymianę. Kolejny. Tu nie ma. Tutaj zobaczcie, górę, dół. Tu zabrakło jednej podkowy, a podkowa to jest stówka. Aby było coś pięknego, jakby wpadło. Tutaj też bar. Jeden taki, tu są po dwa. No ale niestety pusto. Dalej. Tu nie ma, tu nie ma. Tu zabrakło, nie ma. Dzwonki to jest siedem stów, też jakoś tak pouciekały. No tu też uciekł. No niestety. Te dyszki jak są na takim, wiecie, puste, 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 to boli bardziej <laughs> niż te po dwa złote. O, widzę to. Tutaj nie ma, trzy cytrynki mamy. O, trzy bary mamy. I widzę kolejne cytrynki. No i dobrze, super. Matko, jak się cieszę. Ja się naprawdę bałam, że będzie, wiecie, albo nic, albo jedna wygrana. A tutaj, o. Tu nie widzę, nie widzę. Nie. A bary to... Bary to trzydzieści. Czyli tutaj mamy pięćdziesiąt. Dobra, super. O matko, jak fajnie. <laughs> Mówię, tak cieszy, cieszy. Nawet zwrocik cieszy, no bo jednak tutaj jest, wiecie, <clears throat> jakieś tam ryzyko się ponosi większe bądź mniejsze w zależności od tego, za ile tych losów się kupuje. Nie ma. O, czekajcie, bo ja tu już wykreślam, a tutaj mamy kolejne trzy cytrynki i mamy dyszkę. Tutaj i tutaj nie ma. No dobra, ale dyszka jest. Piątkowe lepsze niż dzisiejsze. <laughs> Dobra, dalej. Cytrynki, ładnie zaczynamy. Ktoś inny miał pecha. <laughs> O, i znowu cytrynki. Super.
dwadzieścia złotych mamy, muszę sobie zaznaczyć. Tu, tu i tu dwadzieścia. Super. Bardzo fajnie. No to co, z Vegasem dalej się lubię. E, kolejny losik. Tutaj mamy pusto. E, chciałabym się pochwalić. Będę jeść kotleta z kani. Tak. Każdy tak o tym gadał. Ja z dziewczynkami siedziałam, to w domu nie bywałam, a u mnie w domu też jedli i ja mówię tak, ale bym zjadła. I mi wujek przywiózł dzisiaj, bo byli na grzybach z mamą. Prawdziwków jest od groma, nazbierali. I wujek mi przyniósł też kanie. Także dwie, ale będę jeść pyszne rzeczy. <laughs> Ja z grzybów to <clears throat> pieczarki w każdej postaci. I właśnie kotlet z kani, nic więcej. A i krzonki. O Jezu, mój głos. <clears throat> Krzonki z, z octu, to się nazywa korzonek. Ja wiem to, tylko ja mówię krzonki. Więc jakby od razu zaznaczam, bo dużo ludzi mnie poprawia i mnie to irytuje. Każdy ma jakieś tam swoje powiedzenia na różne rzeczy. O, ostatni losik. Patrzcie, jak szybko poszło. Ostatni losik i co my tu mamy? Nic, nic. O, mamy dwie dychy, zobaczcie. Gronko, gronko i gronko w grze trzeciej. Nic, nic. Uuu, trzydzieści bobary w grze jedenastej. O matko, no to powiem wam, że tak jeszcze mi się chyba nie udało trafić, żeby wziąć pod rząd dziesięć sztuk i wygrać dwie pięćdziesiątki, bo to jest taka, można powiedzieć, rzadkość. <laughs> pięćdziesiąt, siedemdziesiąt trafić, no u mnie to wiecie, jak to jest. Ale fajnie, no bo za sto dwadzieścia osiem złotych był odcinek. A tutaj mamy fajny wynik, bo tutaj mamy stówkę, Boże, pięć, pięćdziesiątkę. Tutaj dwadzieścia to siedemdziesiąt, dyszka to osiemdziesiąt. Tutaj jest pięćdziesiątka kolejna, to sto trzydzieści, jak dobrze liczę. Tak, dobrze liczę. Tutaj mamy jeszcze jedną dyszkę, sto czterdzieści.
W tych małych jest e, dyszka. sto czterdzieści. Czekajcie, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt cztery, sto pięćdziesiąt sześć. No to powiem Wam niezły wynik. Te dwie pięćdziesiątki to rozwaliły system. Nie spodziewałam się, że takie dwa rarytaski się trafią, a losiki były pod rząd, więc w ogóle ja się mega cieszę. Czyli co, dzisiaj mamy plusik na odcinku, bardzo mnie to cieszy. Będzie do pomnożenia. Będę dla Was nagrywać jeszcze odcinek z losami worki z kasą. Tamte losy też są pod rząd, więc mam nadzieję, że to nie jest tak, że tutaj mamy fajny wynik, a tam będzie tak w skrócie. <laughs> Dzięki Wam za obecność i wszystkim życzę miłego dzionka i do następnego odcinka. Buziaczki! Pa, pa, pa!